Kochani, bo widzę, że macie problemy w grze, jest do tego link, ale powiem dla tych, którzy albo nie doszli do tego, albo nie rozumieją zbytnio po angielsku, żeby tam poczytać się, więc spokojnie ja wam przetłumaczę. I piątek, godzina 17, wiecie, że jest turniej kreatorów. Ja do teamu nie zostałem wybrany, ale jestem w suporcie, no i jestem niestety jedynym polskim kanałem, który będzie transmitował też te wydarzenie i na którym będziecie mogli zdobywać na Twitchu dropy. Za ilość minut oglądanych będą te dropy. Tutaj niektórzy powiedzieli, że te dropy nie są warte. Mogę się z tym też zgodzić, ale będę miał też, nie wiem czy kiedy, czy już mogę, czy jeszcze kiedyś za jakiś czas będę mógł mówić, ale dodatkowe emotki, które też będę rozdawał i być może będę sobie parę osób z czatu na tych transmisjach wybierał i te osoby na Twitchu na przykład powysyłam im linki do takich emotek, w zależności ile osób, ile tych emotek dostanę, ponieważ jestem w teamie PK. Jeżeli Team PK wygra, dostanę ich więcej, jeżeli Team Mega Knight wygra, to dostanę ich mniej. No ale tak to możemy rozegrać. No dobra, ale jak zdobywać te nagrody? To jest najważniejsze, ponieważ żeby oglądać, trzeba oglądać transmisję albo u mnie, albo na oficjalnym streamie Supercella lub na innych kanałach twórców. Ja tylko mówię, że jestem jedyny w Polsce, który to będzie robił i będzie miał to przypisane tą zdolność, że będą dropy leciały, więc trzeba powiązać swoje konto gry z Twitchem. Więc musicie wejść na stronę twitch.supercell.com i tutaj musicie po prostu powiązać swoje Supercell ID z Twitchem. Jeżeli już to powiążecie, tutaj zrobicie to wszystko, co trzeba będzie zrobić na tej stronie krok po kroku, to wtedy podczas już takiej transmisji w piątek o godzinie 17 będziecie mogli dostawać dropy właśnie podczas tej transmisji. I tutaj do 180 minut będą w ogóle dwie emotki, będzie tower skin. No ale mówię, takich informacji więcej daję na moim Twitterze, więc warto mojego Twittera, tutaj Xa, mam nadzieję, śledzić jeszcze do tej pory, żeby wam tylko pokazać, trwa giveaway na skin do Brawl Stars, więc serdecznie Was zapraszam. No i widzimy się jutro o godzinie 17 na transmisji.